When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal light, just one of a kind. Look up to the sky.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku zestawień obiadowych na cały tydzień. Serii tej nie było od bardzo dawna na moim kanale, chociaż była dosyć długo seria ze wszystkimi <laughs> posiłkami na cały tydzień, także jeżeli jej nie widzieliście, to zapraszam. I wracamy teraz do obiadów. Jest niedziela i właśnie robię trochę rzeczy na zapas. To znaczy mam tutaj całego kurczaka, którego upiekę. Tutaj mam kilogram jeszcze pałek z kurczaka, które też upiekę. To wszystko będzie na dzisiejszy obiad i na jakieś tam kolejne posiłki. Ugotuję też ziemniaki na 2 dni, to znaczy na dzisiaj i na lunch jeszcze do zabrania. I surówkę również zrobię na 2 dni, to będzie klasyczna taka polska surówka, marchewka, jabłko i przyprawy do tego. I to będzie nasz dzisiejszy obiad i lunch na wtorek, ponieważ na lunch jutrzejszy mamy co innego. I to nie <laughs> będzie częścią tego filmu, mamy resztki po prostu z wczorajszego obiadu, a wczorajszy dzień nie był objęty w tym filmie. Dobra, biorę się za robotę, potem Wam pokażę efekt końcowy. Są ziemniaki, są kurczaki, jest surówka i do tego mamy sosy chimichurri i taki tahini. Mamy też jeszcze jakieś tam ostre barbecue i takie, ale miałam ochotę spróbować tych, więc myślę, że to otworzymy, chociaż niewykluczone, że otworzymy też jakieś inne. No i dobra, idziemy jeść. I tak jak mówiłam, obiad na dzisiaj, lunche na inne dni, aczkolwiek lunche nie są częścią tego filmu, ale możliwe, że w obiedzie jakimś znowu się to powtórzy, no bo jednak mamy tutaj 2 kg mięsa, także na dwie osoby to na trochę wystarczy. Mamy poniedziałek, dzień drugi naszego zestawienia obiadowego i dzisiaj będą zawijańce. Tutaj mamy placki, jak widzicie, gotowe, mamy do nich szpinak, mamy sporo w sumie resztek pootwieranych rzeczy, które idealnie się tutaj komponują. Mamy też cebulę, która była wczoraj do lunchu krojona, mamy takie piersi z kurczaka jeszcze, zaraz je podgrzeję. Mamy sos czosnkowy, który robiłam też przedwczoraj chyba? Przedwczoraj albo wczoraj, nie pamiętam już. I do tego jeszcze pokroję pomidory, paprykę, jedną marchewkę zestrugam w takie wiórki, kawałek ogórka z pół awokado. Mamy tutaj też chorizo, mamy jeszcze ketchup, mamy resztkę sriraczy i tak będzie wyglądał nasz obiad. Natomiast na lunch mamy kurczaka, który był z wczoraj, z ziemniakami, które były wczoraj i surówką, która była wczoraj. Więc dzisiejszy obiad jest tylko obiadem, jest tylko na jeden dzień, nie pasuje do tematyki tego filmu, ale jest bardzo szybki w przygotowaniu i zużywa sporo właśnie takich resztek, które już zalegają z poprzednich posiłków. Przyszedł czas na wtorkowy, czyli trzeci obiad w tym zestawieniu i będzie to znowu trochę miks różnych rzeczy, które zalegają w lodówce, w tym sporo takich produktów gotowych, jak widzicie, bo mamy szpecle, które kupiłam jakiś czas temu na promocji, mamy ich dwie paczki, lekko je podgotuję. W międzyczasie przesmażę boczek, przesmażę cukinię i cebulę i później wymieszam z lekko podgotowanymi szpeclami, posypię serem, oczywiście to tam jeszcze podoprawiam i zapiekę to w naczyniu żaroodpornym i to będzie taka zapiekanka trochę lepsza niż makaronowa, powiedzmy, w sensie no ze szpeclami, czyli trochę smaczniejsza. I do tego będziemy mieli sałatkę, na którą składniki już tu sobie naszykowałam. Sałata lodowa, do niej papryka, ogórek, pomidor, jeszcze mamy tu awokado. I ta sałatka będzie robiona od razu też na lunch do pudełek i trochę tej zapiekanki też pójdzie na lunch do pudełek, także to będzie taki obiad z lunchem. Podejrzewam, że trochę tego jeszcze zostanie. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Sami też zobaczycie, że w następnych dniach pojawi się to kolejny raz na obiady.
Let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now,
Tak wygląda nasza zapiekanka jeszcze przed posypaniem. Dodałam tutaj do tych warzyw i boczku i cebuli, znaczy do cukinii, boczku i cebuli dodałam lubczyk, dodałam natkę pietruszki, dodałam tymianek i oregano i sól i pieprz, a szpecle ugotowałam po prostu w soli. Wymieszałam to wszystko, znaczy w soli, w wodzie z solą. Wymieszałam to wszystko, posypię zaraz całym tym serem, tutaj już go niedużo zostało. No i to pójdzie do piekarnika, ale najpierw ja jeszcze idę na spacer, więc to pójdzie do piekarnika chwilę później. W międzyczasie zdążyłam zrobić sałatki na lunch, które zaraz zamknę, sałatki na teraz, do których dodam awokado po powrocie ze spaceru, żeby nie zrobiło się całkiem czarne, bo z godzinę będę spacerować. I to wszystko. <laughs> Tutaj też część tej upieczonej zapiekanki spakujemy na lunch później, a teraz będziemy ją zajadać no, za jakieś półtorej godziny czy coś w tym stylu.
watch out. There's a billion stars right on the brink of now.
Zabieramy się za środowy, czyli czwarty obiad tego zestawienia i będą kurczaki, które były już wcześniej, marchewka z groszkiem i ziemniaki. I to wszystko teraz przygotowuję na dzisiejszy obiad, plus do zabrania w lunchboxach na jutro na lunch do pracy. Kurczaki jeszcze raczej zostaną, ale myślę, że marchewka pójdzie cała, ziemniaki na pewno pójdą całe, bo wcale nie ma ich jakoś dużo, jak na 4 porcje. I no co, zobaczycie później <laughs> dalej, jak to wszystko będzie się prezentowało. Mamy czwartek i dzisiejszy obiad to są rzeczy, które już były wcześniej przygotowane, czyli zupa jarzynowa, którą widzieliście w jednym z ostatnich vlogów. Ja zwykle, kiedy gotuję taki większy gar zupy, to sobie przynajmniej jeden słoik tak zasysam. Mam zasany jeszcze rosół na przykład, a tutaj mam już tę jarzynówkę, którą zjemy dzisiaj i na jutro na lunch. I do tego resztki z tej zapiekanki ze szpecli, która była już na jeden obiad w tym zestawieniu i była też wykorzystana na lunch na dwie osoby i dzisiaj będzie dojedzona do końca razem z tą zupą. Mamy piątek, na piątkowy obiad będą znowu zawijańce, jeden dla mnie, dwa dla Tomka. Tutaj mamy naszykowane warzywa, sałata, marchewka, pomidor, papryka, jeszcze cebuli brakuje, zapomniałam, więc zaraz dojdzie cebula. I do tego przesmażę ten boczek, bo nie mam żadnego mięsa, które nadawałoby się na wsad, ani nic takiego, a jest boczek do zużycia. Także przesmażę nam ten boczek i to będzie wsad do naszych placków. Ale jeszcze musi tu pójść cebula. I jeszcze mamy jalapeno tutaj, no i wiadomo, jakieś tam sosy sriracha, ketchup i tego typu klimaty. Mamy sobotę, siódmy obiad tego zestawienia i dzisiaj na obiad będą dorady z grilla. Ja przepis na doradę <laughs> opublikowałam wiele lat temu, to był jeden z moich pierwszych filmów na YouTubie i cały czas jak robię doradę, chociaż nie robię jakoś ekstremalnie często, ale kiedy ją robię, to robię ją dokładnie tak samo, czyli myję, nacinam, smaruję przyprawami w środku, w brzuszku i w nacięciach, wsadzam trochę czosnku do brzuszka i zwykle natkę pietruszki, ale jej nie mam, mam za to bardzo dużo bazylii, więc po takiej gałązce bazylii wsadzę do środka. Co mam w przyprawach? Mam sól, natkę pietruszki, pieprz i czosnek granulowany, nic więcej. I potem jak się to upiecze lub zgrilluje, <laughs> zjadamy taką doradę z dodatkiem cytryny i to wszystko, cała filozofia. Ja bardzo lubię w taki sposób jeść rybę i ogólnie nie jestem może fanką jakąś taką straszną ryb. Znaczy bardzo lubię jeść ryby, ale raczej śledzie, makrele, łososia wędzonego, a nie takie ryby obiadowe, a już na pewno nie takie filety. Chociaż to zależy, jak są przyrządzone. No nie jest to mój pierwszy wybór, ale zjem oczywiście. Natomiast takie ryby w całości lubię bardzo. Zwłaszcza jak jesteśmy gdzieś w miejscu, gdzie one są świeżo złowione i ktoś je bardzo dobrze umie przyrządzić w jakiejś knajpie czy coś, to lubię bardzo. No, przyprawiam je i dorobię do nich jeszcze sałatkę, którą Wam za chwilę też pokażę.
Ryby przyprawione. Natomiast sałatka będzie się składała ze szpinaku, fawity, może być oczywiście prawdziwa feta, ja mam fawitę, więc będę ją zużywała. Granat do tego, czerwona cebula, orzechy i użyję takiego sosu, zrobię taki sos z musztardy, miodu, octu balsamicznego, oliwy, soli i pieprzu. I dzisiaj akurat jest sobota, nie robimy gotowania jakiegoś wielkiego na kilka dni, jutro będziemy robili <laughs> gotowanie na kilka dni. Natomiast gdybyście to robili na przykład w dzień powszedni i na jutro potrzebujecie czegoś do pracy, to polecam zrobić do pojemniczków osobno więcej po prostu sałatki, sos w osobne małe słoiczki i do tej sałatki, no ryba taka pieczona średnio się nadaje do pracy, ale świetnie by się nadawał jako dodatek na sałatkę położony. Duży kawałek łososia wędzonego, pstrąga wędzonego, czegoś takiego jak najbardziej. Albo zamiast tej fawity wtedy jakieś zgrillowane halloumi, albo zarówno fawitę, jak i na przykład kawałki piersi kurczaka. Po prostu jak robię <laughs> takie posiłki, nawet jeżeli one są na jeden dzień, to zwykle, zwłaszcza w dni powszednie lub gdy na drugi dzień mam dzień powszedni, staram się myśleć, jak mogę użyć chociaż części tego obiadu na jutrzejszy mój lunch i coś tam podmienić, żeby było bardziej takie, wiecie, pracowe, mniej śmierdzące i mniej wymagające w spożywaniu niż ryba z ośćmi. No i mam wtedy część roboty z głowy. Dorada jednak piecze się w piekarniku, pogoda jest paskudna, nie ma co z tym grillem. W międzyczasie zrobiłam sałatkę i tak jak Wam mówiłam, szpinak, feta, cebula czerwona, granat i orzechy. I w międzyczasie, <laughs> robiąc tę sałatkę, umyłam sobie cały szpinak, więc tu mam w pojemniku, on dość długo wytrzyma. Obrałam całego granata, tu mam drugą połówkę, więc można zrobić taką samą sałatkę, zwłaszcza że jeszcze jest pół tej fawity tutaj. I zrobiłam też dużą porcję dressingu, który składa się z oleju rzepakowego tłoczonego na zimno, octu balsamicznego, musztardy, miodu, soli i pieprzu. Dorady są już gotowe, sałatka gotowa i ja tym samym żegnam się z Wami już w tym zestawieniu. Mamy za sobą 7 dni, 7 obiadów, trochę przemyconych lunchy. Mam nadzieję, że jakieś inspiracje będziecie mieli w tym filmie i dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego razu. Pa, pa!
When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal love, just one of a kind. Look up to the sky.